We współczesnej kulturze militarnej, gdzie każde narzędzie musi być funkcjonalne, wytrzymałe i wydajne, japoński zegarek cyfrowy zdobył miejsce na nadgarstkach najbardziej wymagających żołnierzy na świecie. Casio G-Shock, akcesorium, który narodził się w laboratoriach w Tokio jako eksperyment inżynieryjny, stał się cichym symbolem nowoczesnego boju, ale jego droga nie była ani prosta, ani zamierzona. Aby zrozumieć, dlaczego ten zegarek jest dziś ulubieńcem wśród SEALs, Rangers, spadochroniarzy i pilotów, musimy najpierw cofnąć się do początku. Wszystko zaczęło się w 1981 roku, kiedy Kikuo Ibe, inżynier z Casio, przypadkowo upuścił zegarek kieszonkowy, który odziedziczył po swoim ojcu. Uderzenie było fatalne dla zegarka, ale nie dla pomysłu, który narodził się z tego wypadku. Stworzyć zegarek, który mógłby przetrwać najbardziej brutalne traktowanie. Mając to na uwadze, Ibe sformułował wyzwanie, które w tamtych czasach wydawałoby się szalone. Zaprojektować zegarek zdolny wytrzymać upadek z 10 metrów, ciśnienie 10 barów pod wodą i działać przez 10 lat bez potrzeby wymiany baterii. To miało być potrójne 10. Po ponad 200 prototypach i epifanii wywołanej widokiem dziecka odbijającego gumową piłkę, Ibe postanowił zamknąć mechanizm w strukturze z uretanu, która działałaby jako tarcza. W 1983 roku narodził się pierwszy G-Shock, model DW-5000. Bez pompy i fanfar, ale z obietnicą zapisaną w jego designie. Ten zegarek się nie zepsuje. W latach 70. i na początku lat 80. amerykańskie wojsko standardowo używało zegarków analogowych mechanicznych. Modele takie jak GG 110113, produkowane przez Hamiltona lub Benrusa, były powszechne wśród personelu lądowego. Navy SEALs i inne jednostki amfibijne preferowały zegarki do nurkowania, takie jak Seiko 6309 lub Tudor Submariner. Tymczasem piloci używali chronografów lub zegarków GMT, aby radzić sobie z złożonością czasową swoich misji. Te zegarki były poważnymi narzędziami, ale miały także komponent emocjonalny, pewien rodzaj mechanicznego romantyzmu odziedziczonego po II wojnie światowej. Były częścią munduru, ale także częścią dumy. Wraz z nadejściem lat 80. wojna również zaczęła się digitalizować.
Konflikt się zmieniał, a wraz z nim potrzeby technologiczne. Czas stał się krytyczną zmienną w operacjach, gdzie każda sekunda mogła oznaczać życie lub śmierć. Zegarki mechaniczne, choć urokliwe, nie były idealne do ekstremalnych warunków, nieprzewidzianych upadków czy długotrwałych nurkowań. W 1983 roku eksperymentalna jednostka nurkowa Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych przeprowadziła wyczerpujące testy z 6 zegarkami cyfrowymi, w tym modelami Casio, Seiko, Chronosport i Heuer. Co ciekawe, G-Shock nie brał udziału w tym teście, ale werdykt był jasny. Era analogowa miała dni policzone. G-Shock zaczął pojawiać się na nadgarstkach wojskowych nie dlatego, że został narzucony z góry, ale dlatego, że indywidualni żołnierze go przyjęli. Był tani, wytrzymały i dostępny. Nie wymagał konserwacji, nie psuł się, a jeśli się zepsuł, po prostu był wymieniany. Podczas gdy zegarki automatyczne rysowały się i matowiały, G-Shock wytrzymywał upadki, błoto, wodę, eksplozje i sól. Piloci, nurkowie, spadochroniarze i operatorzy specjalni zaczęli zauważać, że ten cywilny zegarek działał lepiej niż wiele zegarków wydawanych oficjalnie. G-Shock zdobył swoje miejsce nie dzięki dziedzictwu wojskowemu, ale dzięki praktycznym zaletom. W systemie logistycznym wojska sprzęt naprawdę staje się częścią inwentarza, gdy otrzymuje NSN, numer magazynowy NATO, rodzaj kodu, który potwierdza, że może być nabywany, dystrybuowany i wydawany przez oficjalne kanały. Chociaż wiele modeli G-Shock było używanych przez wojsko, tylko 4 modele otrzymały NSN. Jednym z najbardziej emblematycznych jest DW-9052 One Beat, używany do 2018 roku w szkoleniu nurków morskich i kandydatów na SEAL. Te zegarki nie były sprzedawane w eleganckich pudełkach, lecz w brązowych opakowaniach z prostą etykietą. Dla żołnierza nie był to dodatek, lecz narzędzie. Jednak, jak wszystko, ich akceptacja nie była natychmiastowa. Jak wszystko, co wyzywa tradycję, G-Shock nie trafił do sił zbrojnych jako owacyjnie przyjęty bohater. Na początku był to tylko kolejny plastikowy gadżet, tania ciekawostka, na którą wielu patrzyło z nieufnością. Dave Hall, były SEAL, pamięta, że traktowano je jak przeciekającą maskę do nurkowania lub uszkodzone płetwy treningowe. Użyteczne, ale niegodne.
Jose Gordon, były żołnierz Rangers, przyznaje, że długo zajęło mu porzucenie swojego automatycznego zegarka Seiko do walki, przedmiotu naładowanego historią, emocjonalnym ciężarem i tą niemal rytualną aurą, którą tylko stare przedmioty potrafią narzucić. Podczas gdy zegarki mechaniczne nadal pulsowały swoim dumnym tykaniem, G-Shock po prostu działał, nie prosząc o nic w zamian. Nie potrzebował nakręcania, nie bał się wody ani uderzeń, a jego bateria mogła trwać lata. Każdy cios, który zniszczyłby klasyczny zegarek, on pochłaniał jak uliczny wojownik, który uśmiecha się z rozciętą brwią. Tak zaczęło się ciche zakończenie mechanicznych zegarków wojskowych. Te Hamiltony z ręcznym naciągiem, dziś tak cenione przez kolekcjonerów, zaczęły trafiać do szuflady wspomnień, bo pośród kurzu, krwi i hałasu elegancja nie ratuje życia. To, co naprawdę się liczy, to precyzja, czytelność wśród dymu, odporność na skok ze spadochronem, na pobliską eksplozję, na nocny patrol na afgańskiej pustyni. I we wszystkim tym G-Shock nie tylko spełniał oczekiwania, ale się wyróżniał. Był to niechcący zegarek, który zabił romantyzm w walce, bo romantyzm, choć szlachetny, na nic się nie przydaje, gdy czas jest dosłownie kwestią życia lub śmierci. I jakby tego było mało, podczas gdy zdobywał szacunek wśród najbardziej doświadczonych operatorów na świecie, G-Shock rozpoczynał inną wojnę, znacznie cichszą, ale równie decydującą, wojnę o styl. Na ulicach Los Angeles, na wytatuowanych ramionach skaterów i raperów, ten sam zegarek, który mógł wytrzymać eksplozję, zaczynał błyszczeć w teledyskach. Stał się symbolem buntu, postawy bez ozdób, estetyki funkcjonalnej, która kpiła z diamentów. Ponieważ w świecie nasyconym zegarkami, które kosztują tyle co samochód, G-Shock reprezentował coś cenniejszego – autentyczność. Dziś G-Shock żyje w unikalnym, niemal legendarnym miejscu w chwalebnym limbo, gdzie funkcja góruje nad formą, a praktyczność wygrywa ze statusem. Stał się codziennym towarzyszem dla ludzi z różnych środowisk. Można go zobaczyć na nadgarstku Navy Seala, który rozbraja bomby w wrogim środowisku, ale także u ojca, który w dowolną niedzielę montuje półkę w garażu swojego domu.
Nie powstał z zamiarem stania się ulubieńcem żołnierzy, ale to oni go wybrali, zaufali mu i uczynili swoim. Bo to jest prawdziwa wartość czasu, który mierzy się w kluczowych decyzjach, podjętych ryzykach, misjach kończących się ocaleniem życia i ludziach wracających do domu. To jest czas G-Shock i to jest czas rzeczywisty. I jak zawsze, dziękuję za pozostanie do końca tej podróży przez historię, kulturę i opór. Jeśli podobał Ci się ten materiał, wiesz, co robić. Daj lajka, włącz dzwoneczek, aby niczego nie przegapić, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz, opowiadając mi, czy kiedykolwiek powierzyłeś swoje życie lub ważną misję czemuś tak pozornie prostemu jak zegarek? Do zobaczenia w następnym filmie.